Dobrze, Antonio Carraro Tony i brona aktywna Vigolo. Popracowaliśmy, nie wiem, czy widzicie w słońcu, na różnych głębokościach. Pierwsze pytanie, czy ciągnik daje radę? Spokojnie daje radę. Nie ma tutaj żadnych z nim problemów. Radzi sobie pięknie. Zresztą sobie zobaczcie, no, wszystko jest porobione. A jest twardo. Tu akurat jest koniec, no to... Ale tutaj, gdzie wszedł w taką kolejny w murawę, też sobie spokojnie drapał. A jeszcze wam pokażę, na jakiej głębokości to pracowało, żeby nie było, że idzie płytko. Tak to szło. Pod tym względem super, jak jest ciągnik poustawiany, sobie programujecie. Lusterka to też wam mówiłem, szerokie, fajne i to wszystko fajnie. I to wszystko fajnie wygląda. A my tutaj dalej przygotowujemy karczowane pole, już korzenie zwiezione. Także pod tym względem Tony sobie spokojnie z taką broną daje radę. Nic sobie z tego nie robi, tylko poustawiać go. Poustawiać go sobie. Jeszcze raz zwróćcie uwagę, jak tu jest dużo miejsca, żeby sobie wsiąść. Kierownica się podnosi, siadacie, wygodny fotel i sobie pracuje. Powrzucam wam przebitki, żebyście sobie widzieli, jak to było. Jutro kolejne testy, jak tylko będzie pogoda, ale na chwilę obecną jest dobrze. Pozdrawiam.